W narożniku niebieskim zawodnik klubu Quick Shot Kickboxing Przemysław Jończyk. A jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym będzie zawodnik Kickboxing Klub Poprawa Marcin Zapeński. Starcie w formule Full Contact Pro Am na dystansie 3 rund po 2 minuty. Limit wagowy starcia, przypomnijmy, 86 kg. Walkę w ringu poprowadzi sędzia Cecylia Pudlicka.
I wracamy po przerwie. Walka numer 5, kategoria wagowa 86 kg. Marcin Zapeński versus Przemysław Jończyk, a więc starcie ostrzeszowsko-częstochowskie. Panowie mieli już okazję rywalizować na jednej z lig, dokładnie na Quickshot Kickboxing League organizowanej przez klub Przemka Jończyka. No i tam walka wyrównana.
W której zwyciężył zawodnik Kickboxing Club, a więc dzisiaj mamy rewanż. A w ringu sędziuje Cecylia Pudlicka, doświadczona polska sędzini, jedna z najlepszych tak naprawdę, jeżeli chodzi o sędziowanie w ringu. Znana m.in. z ringów Makowski Fighting Championship. Dobry teraz podwójny prawy w wykonaniu Zapeńskiego. No sporo chaosu tutaj z jednej i z drugiej strony nam się wkradło już w pierwszej rundzie. Próbował na chwilę walczyć z Mańkuta Przemysław Jończyk. Dobra teraz kombinacja taka w stylu trochę Lyoto Machidy z jego najlepszych lat, ale piękny teraz lewy, prawy w wykonaniu Jończyka. No i nadział się również na prawy teraz Zapeńskiego. Sędzina zwraca uwagę, żeby się nie odwracał Przemysław Jończyk. No i zakończyła nam się runda pierwsza.
Ring wolny, runda druga.
Rozpoczynamy runda druga rywalizacji częstochowsko-ostrzeszowskiej. No i dobrze zaczął Przemysław Jończyk tę drugą rundę. Świetny prawy teraz Marcina Zapeńskiego. No i jeszcze jeden prawy teraz trafił mocno, skręciła się głowa jeszcze raz. Trafił Zapeński, ma Jończyka na linach. Poszła mocna wymiana z jednej i z drugiej strony. I jeszcze jeden prawy. No świetnie chodzi ta prawa ręka w wykonaniu Zapeńskiego.
I wracamy. Wypadł ochraniacz Przemkowi Jończykowi, ale już wracamy do rywalizacji. No bardzo mi się podoba właśnie to kombinowanie, właśnie kopnięcie i od razu akcja pięściarska. No przypominają się najlepsze czasy Lyoto Machidy, wielkiego mistrza karate, który został później mistrzem UFC i właśnie walczył w podobny sposób do Przemka Jończyka, też właśnie tak atakował jednocześnie nogą i ręką. Przestrzelił Jończyk, teraz dobra, wysokie kopnięcie, ale zablokowane. No, po tym dobrym początku drugiej rundy w wykonaniu Zapeńskiego mamy trochę zwolnionej akcji. Ostatnie sekundy przed nami. I koniec. I rozpoczynamy trzecią, ostatnią rundę rywalizacji w kategorii do 86 kg na gali Kickboxing Night 6 w Ostrzeszowie. No nawet Matrixa próbował nam zrobić Przemysław Jończyk, który teraz no, za animuszem ruszył do przodu. No ale zobaczmy, na ile wystarczy sił. Na szczęście już temperatura nie przypomina nam aż tak bardzo Tajlandii, trochę nam się ochłodziło, ale Wciąż nie są to idealne warunki do rywalizacji kickbokserskiej. Teraz wysokie kopnięcie za wysokie kopnięcie z jednej i z drugiej strony. Dobry teraz ten lewy, jeszcze jeden lewy sierpowy w wykonaniu Zapeńskiego. W końcu doszły celu. No, zauważył, że opuszczona jest ta lewa strona, w którą trafia, że ta prawa ręka gdzieś jest bardzo, bardzo nisko w wykonaniu Przemysława Jończyka. Przez dół teraz kilka ciosów zadał Marcin Zapeński. Dobry teraz oczywiście to uderzenie. Spotkało się z aplauzem publiczności, ale jakby trafił tym prawym również Jończyk. No widać, że panowie już mocno zmęczeni. Te trzy rundy dały im się mocno we znaki, ale gong oznajmia nam, że za moment Krzysztof Skrzypek oznajmi werdykt.
Panie i panowie, po trzech pełnych rundach tego pojedynku o jego wyniku zdecydowali sędziowie punktowi. Jednogłośnym zwycięzcą zostaje Marcin Zapeński.
Droga na szczyt często wiedzie przez mokradła. Nie pozwól niepewności, żeby kiedyś cię dopadła. Świt wieczorem.